Cześć, czołem fliperzy, witam i zapraszam na kolejny odcinek z House Flippera. Oczywiście zabierzemy się za dodatek Farm DLC. No i będziemy sobie kontynuować kolejny domek, słuchajcie, po tych dwóch poprzednich, gdzie no jeden zrobiłem poza odcinkiem, drugi, jak pamiętacie, na ostatnim z House Flipperka. No i dzisiaj, słuchajcie, na głęboką wodę. Tutaj widzimy jakiegoś starszego pana <laughs> z lisem na głowie. Jest to, słuchajcie, leśniczy. No i słuchajcie, u niego będziemy sobie wykonywać zadanko. Zobaczymy, co tam ciekawego u tego pana leśniczego. Mars, tak? Mars Walden. Co tam u niego będzie do robienia. Także zapraszam na gameplay.
My wife always wanted us to have a swimming pool. It seems that her dreams have finally come true. Pipes in the basement have cracked and we're in deep water right now. Shouldn't be a huge problem for you, though. Simply get rid of the water in the basement and renovate it. I want it all neat and tidy. I'd love to help, but I must deal with a fly dumping in the forest.
<laughs> Wysypisko śmieci.
I take care of one here and a moment later, another pops out elsewhere. Little bit like at your job, isn't it?
No tak. Dobra, słuchajcie, in deep water, na głęboką wodę. No chyba, słuchajcie, w końcu wejdziemy do domu. Pamiętacie, w ostatnim odcinku właśnie mówiłem, że kurczę, nie można wejść do domu. W pierwszym domku z tego dodatku też nie można. Tu zobaczcie, już mamy drzwi otwarte, już nas zapraszają, także <laughs> no to co? No nie ma na to czekać, tutaj trzeba brać się do roboty. Tutaj tak widzę, no w ogrodzie chyba nic nie będziemy robić. Chodź pies, zobaczymy, co tam ciekawego w tym domku. Nie no, słuchajcie, no można wejść w końcu, także no elegancko. Chata, chata, kurczę, niczego sobie. Całkiem fajnie. Tutaj też nic nie mamy do roboty, także słuchajcie, chyba tylko będziemy remontować, tak mi się wydaje, piwniczkę. O proszę, tutaj jakieś biurka tego. Nie no, chata jest dosyć fajna. No w sumie dobrze, że tylko piwniczkę, bo tak byśmy mieli całą chatę remontować, to troszeczkę nam by to czasu zajęło. Dobra, Pisią, ty tutaj zostań. I co my tutaj mamy? Tu jest chyba ta zalana piwnica, tak? Tu jest pompa. Co? A mogę? Mogę wejść. Dobra. Czyli tutaj musimy tą wodę stąd wypompować. No to jest... Aha, no to jest, słuchajcie, to jest pompa głębinowa. <laughs> Nawet mam podobną. Nie wiem po co. Kupiłem kiedyś, kurczę, na tym, na targu.
Aha. Czyli jak zawsze uproszczone. Postaw, upuść, postaw, rura się podłączyła sama. Dobra, no to wypompowujemy, słuchajcie, tą wodę. Jakoś. Wylej wodę. Może korki są spalone. O, czekajcie. Korki. Tu. Otwórz. Ale stare fuzy. Fuse, czyli no bezpieczniki z angielskiego. Tu jeszcze musimy zrobić switch. Dobra. Weźmy sobie tak DPI, myszki troszkę zwolnię, bo tak coś mi tutaj lata strasznie wszystko. Dobra, wylej wodę. No elegancko. Teraz możemy się, słuchajcie, brać do działania. Sorki za mój głos, kurczę, no masakra. Dobra, co my tu mamy, słuchajcie? Małe pomieszczonko, dużo roboty nie ma, o tu się woda leje, także może najpierw zajmij się tą wodą. Ciekawe, jak oni tutaj rozwiązali tą mechanikę. Ja to bym zrobił tak, że, no słuchajcie, no w realu zakręcić zawór wody. No tutaj jest główny. No i tutaj wymienić tą sekcję, nie? Odkręcić śruby. Także zobaczymy, jak to House Flipper <laughs> wymyślił. No, ej, no też, tak samo. No to brawo. Brawo wy. Tak powinno, słuchajcie, się właśnie wymieniać <laughs> no, część, jeżeli oczywiście taka możliwość, bo tutaj widzę z takich sekcji zrobiona, no to jest easy, easy peasy. Ale też jakby nawet tak było, słuchajcie, no to w realu takich śrubeczek byście sobie tak łatwo nie wykręcili. Podejrzewam, że one byłyby zardzewiałe, skorodowane i byłoby je cholernie ciężko odkręcić i trzeba by je po prostu uciąć lub upalić palnikiem. Dobra, słuchajcie, woda naprawiona. To posprzątajmy tutaj ten bałagan cały. Może weźmy sobie tutaj tego gana, bo to trzeba będzie chyba też coś sprzedać, nie? Sprzedaj przedmiot 22, no oczywiście. Dobra. Cyk, cyk. Także sprzedajemy co się da, słuchajcie. O, to możemy sprzedać. Właśnie na niebiesko sprzedajemy, na biało to są śmieci, nie? A na czerwono to są rzeczy, których nie możemy ruszyć. Niestety. <laughs> Dobra, cyk, cyk, cyk. Ale narzędzie, słuchajcie. I on to wszystko... Nie no. Ja to bym to wziął. Mi by to się przydało, słuchajcie. Słoiki. No dobra. O, widzicie, to jest na czerwono i tego nie możemy ruszyć. Dobra, tu jeszcze to, to, to. Dobra. Pomaluj sufit, wyczyść zabrudzenia, to może tak. Może wyczyśćmy zabrudzenia. Wszystkie.
O, dobra, tak patrzę na mapkę, bo tutaj słuchajcie, oni całe szczęście tutaj właśnie mam tego skilla, który pokazuje mi zabrudzenia na mapie, bo czasami no ich nie widać, nie? Jakaś mała taka kurczę kropka zostanie i ty chodź człowieku z tym mopem <laughs> dookoła i szukaj, gdzie ta kropka została, nie? Także wyczyśćmy tutaj wszystko, dobra. Dalej, wymień schody. No to schody to się chyba robiło tak. O, oczywiście. To co, może jakieś, jakie takie? O, a fajny kolorek. Co to za kolorek? Wiśnia. No to zróbmy wiśniowe schody. Proszę bardzo, wymień. No, w sumie powinno być odmaluj te schody, nie? A nie wymień. No ale niech będzie. Pomaluj sufit kolorami biały. Dobra, to malujemy, słuchajcie, na biało. <clears throat> Mała nam wystarczy, bo z tego co pamiętam, to malowanie sufitu to jest powiedzmy tak jakby nowość. <laughs> I pamiętam, że to właśnie było tak, że no, takimi dużymi płatami, słuchajcie, się maluje. Także ta mała, mała puszeczka nam spokojnie wystarczy. Dobra. Ale fajnie, że dali tą opcję, nie? Bo wcześniej, kurczę, nie było tego, nie było możliwości malowania sufitów, nie? No gdzie wiadomo, słuchajcie, no w realu, no przecież no, malujemy sufity, nie? Jakby to był dom bez, kurczę, pomalowanego sufitu. Ale coś mi tutaj, kurczę, z tą grafiką mi się tu coś nie podoba. Była jakaś aktualizacja, słuchajcie, do karty graficznej. I to kurczę, w przeciągu no, z kilku tygodni było ich kilka, także nie wiem, czy to tak, czy coś oni zdupili. Ale no, żeby House Flipper tak by tutaj cięło, no to jest... Albo jeszcze jest, słuchajcie, kiepsko z optymalizacją tej gry. Też tak może być. Dobra, ułóż płytki podłogowe. Cyk, space. No to jedziemy z płytkami. Cyk. I jeszcze ten, no słuchajcie, od razu inaczej, nie? No, teraz to można mieszkać. <laughs> Regał, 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 regał. Jakieś takie dwa takie regały. To może takie jaśniejsze weźmiemy. <clears throat> Damy jeden tutaj. Cyk. Drugi damy tu obok. Niech sobie stoi. Jak sobie będzie chciał, chłop sobie poustawia inaczej. <laughs> Kominek, kominek. Tutaj, słuchajcie, tutaj był piec, z tego co pamiętam. Jakiś taki. Także powiedzmy, że będzie w tym samym miejscu stało. Cyk. Żeby już nowej dziury nie kuć <laughs> na komin. Dam te deseczki. Właśnie deseczki, drewno opałowe. Jeszcze beczułkę. O, browarek. No to jest okej. Może wino. <laughs> Dobra, co my dalej tu mamy? Wisząca motyka.
Wisząca motyka. Dobra, to motykę byśmy dali, może tutaj w ten róg byśmy ustawili. Cyk. Jeszcze grabie. Cyk. O, jeszcze łopata. No to jeszcze łopatę powieśmy, dobra. Dalej. Instalacja wodna pralki. W sumie tak, no. Nie, po co to trzymać, kurczę, gdzieś w kuchni czy w łazience, skoro można sobie w piwnicy, prawda? Dobra, odkręcimy tutaj te rurki i zamontujemy teraz pralkę. Space, kup. No i zamontuj. No i słuchajcie, tak samo jak w życiu realnym, jak sobie kupicie pralkę, no to tutaj musicie ściągnąć tutaj ten tył pralki, żeby wyciągnąć, odkręcić śruby zabezpieczające bęben. Są to śruby, słuchajcie, tylko do transportu, no żeby nam ten bęben się po prostu <laughs> nie urwał, nie zepsuł, nie poluzował w czasie właśnie transportu, prawda? Że to musicie zrobić praktycznie chyba przy każdej pracy, tak mi się wydaje. Już w sumie dawno nie kupowałem pralki, także nie wiem. Dobra, pralka może już być gotowa. Dalej, co my tu mamy? Cztery duże skrzynki. To co, skrzynki damy, słuchajcie, na ten. Tutaj na półeczkę. Raz, dwa, trzy. O, a tam wyżej nie mogę? Ciekawe. Tylko trzy rzędy do góry? No niech będzie. Dobra, dalej. Dalej, dalej. Biurko. Biurko Paxson. Bardziej jakiś taki stół, a nie biurko. Cyk. Dobra. Radyjko. O, radyjko jakie stare, słuchajcie. Powiem wam tak, mój tutaj znajomy ma właśnie teraz nową zajawkę, nowe właśnie takie hobby i słuchajcie, kupuje takie właśnie stare, stare radia. Gdzieś ostatnio kupił chyba 4 czy 5 sztuk różnego rodzaju takich właśnie starych radyjek uszkodzonych na eBayu. No i słuchajcie, je naprawia. Także nie wiem, czy on <laughs> będzie chciał je sprzedawać, czy jak, ale no taką ma, kurczę, zajawkę. O, narzędzia, słuchajcie. No to tutaj damy chłopu. Czyli zrobimy tutaj mu z tego biurka takie station naprawcze. Taką stację. No takie, słuchajcie, no miejsce takie ślusarskie. Może nie ślusarskie, tylko takie do różnego rodzaju napraw. Damy siekierkę. No to jest dobra rzecz, że jak narzędzia właśnie wiszą na swoim miejscu. Każde narzędzie ma swoje miejsce, także dobra, jeszcze skrzyneczkę dodamy tutaj <clears throat> może obok.
Wszystko ukończone. Nie no, słuchajcie, no to kurczę, żeśmy się uwinęli z tym, kurczę, piorunem, że tak powiem. Nie no, elegancko, słuchajcie, elegancko. Może by tak to na miniaturkę zrobił, co? Dobra, słuchajcie, cyknę szybko zdjęcie i... A zresztą nie będziemy robić przycinki, bo po co? <laughs> Zróbmy tak. Gdzie to się robiło zdjęcia? Tutaj. Tutaj, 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 tutaj aparat jest. Chociaż ja wiem, czy takie kiepskie, nie? Na tą miniaturkę takie zdjęcie. Słabo to wygląda. Słuchajcie, może w tę stronę byśmy zrobili. Dobra, pstryk. No okej. Zobaczymy. Jak nie, to jeszcze wezmę inne. Czekajcie, może jeszcze cyknę. Może cyknę jeszcze tutaj z góry. Może cyknę tutaj z góry. W ogóle to nie pochodziłem po tym. Nie pochodziłem po... No dobra, miesza z tym. Może tutaj byśmy zrobili fotkę, co? Jeszcze. To jest jakby tył domu. Tu jest chyba przód domu. No oczywiście, tutaj jest przód. Dobra, tutaj zrobimy, słuchajcie, fotę. Znowu nie ten guzik. <laughs> Kurczę, tak to jest, jak się gra raz na jakiś czas, nie? Dobra, zdjęcie poszło. Dobra, słuchajcie, to co? Portfolio, nie? Zakończ zadanie, ukończ. No i szybkie fotografowanie, tak było, tak jest teraz. No tu z przodu się nie zmieniło nic. <laughs> Także, dobra, zapisywanie zdjęć do portfolio. Super, mamy, słuchajcie, z głowy. Także kolejny domek z dodatku Farm zakończony. No i cóż, ja będę uciekał, słuchajcie, będę uciekał, widzimy się, nie wiem, może za 2 tygodnie, może za 3 tygodnie w kolejnym House Flipperze. Także mówię, no raz na jakiś czas. Także tymczasem trzymajcie się. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. Ja uciekam, no, życzę wam miłego dzionka i do następnego. Cześć, cześć.